Mamy absolutnie niezwykły stosunek do nowych członków społeczeństwa. Zamiast otwarcie powiedzieć dzieciom: witaj w ludzkiej rasie, bawimy się według pewnych reguł. Chcemy ci je wyjaśnić, żebyś wiedział, jak się poruszać. Gdy dorośniesz i zrozumiesz zasady gry, być może wymyślisz lepsze. Zamiast tego traktujemy dziecko jak kogoś na okresie próbnym. On nie jest jeszcze prawdziwym człowiekiem, tylko kandydatem na człowieka. Aby zachować rolę rodzica lub nauczyciela, postępujemy tak jak system medyczny. Tam nie mówią ci wszystkiego o leczeniu, bo gdyby tak zrobili, wyleczyliby cię i odszedłbyś. Oni wolą zatrzymać cię dłużej. Podobnie wygląda cały system przygotowywania dziecka do życia, które zawsze jest przygotowaniem i nigdy tak naprawdę nie nadchodzi. Wprowadzamy system oceniania. Wciągnięte w to maleństwo mamimy obietnicami. Szkolimy je do wiecznego przygotowywania się. Przechodzi się przez przedszkole przygotowujące do zerówki, zerówkę, do pierwszej klasy i tak dalej, aż do liceum. A potem, jeśli uda się nas wystarczająco zafascynować systemem, idzie się na studia. A jeśli jesteś wystarczająco bystry, zostaniesz profesorem, kręcąc się w kółko w tym systemie. W końcu, po studiach lub uroczystości ukończenia szkoły, jesteś wypuszczany w świat z wielką pompą. Byłeś szkolony do tego i oto nadszedł ten moment. Ale kiedy wychodzisz na swoje, na pierwszym spotkaniu handlowym, przekonujesz się, że to znowu to samo. Chcą, żebyś wypełnił normę, a jeśli ją zrealizujesz, dają ci wyższą i tak to się kręci w kółko. Po kilkunastu lub kilkudziesięciu latach możesz być już wiceprezesem i nagle dociera do ciebie, że czujesz się oszukany, bo życie wydaje się takie samo jak zawsze. A zostałeś przecież uwarunkowany, by rozpaczliwie potrzebować przyszłości. Ostatecznym celem, do którego przygotowuje nas ten system, jest emerytura. Będziesz wtedy seniorem i będziesz miał bogactwo i czas wolny, by robić to, czego zawsze chciałeś. Ale jednocześnie będziesz mieć problemy zdrowotne i brak energii. Cała ta ścieżka, od początku do końca, jest mistyfikacją. Jesteśmy wciągnięci w dziwny system, który dzieli nasz dzień na pracę i zabawę. Praca to coś, co robią wszyscy i za co dostają pieniądze, bo nikt tak naprawdę nie ma ochoty tego robić. Innymi słowy, jest to tak okropne i nudne, że aż trzeba za to dostać wynagrodzenie. Celem wykonywania tej czynności jest zarabianie pieniędzy, a celem zarabiania pieniędzy jest cieszenie się z zarobionych pieniędzy. Kiedy już je masz, myślisz, że możesz kupić przyjemność. To bzdura. Pieniądze nigdy nie kupią przyjemności, bo wszystkie przyjemności zależą od dyscypliny, a nie od wydawania symbolicznej wartości, jaką są pieniądze.
Tam, gdzie mieszkam, pełno jest pięknych łodzi motorowych i żaglówek, z których nikt nigdy nie korzysta. Zostały kupione, bo ludzie uwierzyli w reklamę, która mówiła, że jeśli kupisz taką rzecz, będziesz miał przyjemność, prestiż i tak dalej. Ale potem nagle odkrywają, że posiadanie łodzi wymaga wiedzy żeglarskiej, która jest trudna do zdobycia. Dlatego nikt nie ma na to czasu i jedyne, co robią z tymi łodziami, to weekendowe przyjęcia koktajlowe. Wracasz do domu i można by pomyśleć, że po zarobieniu pieniędzy czeka cię wspaniała uczta i inne przyjemności. Ale nikt tego nie robi. Jecie obiadokolację z mikrofali, a potem spędzacie wieczór przed ekranem, oglądając elektroniczną reprodukcję życia, oddzieloną od was szklaną taflą. Nie można jej dotknąć ani wąchać. Czujesz dziwny smutek, bo cały ten proces edukacji, prowadzący do czegoś w przyszłości, do tej wspaniałej nagrody na końcu drogi, nigdy tak naprawdę nie nadchodzi. Dzieje się tak, ponieważ od początku kształtujemy u dzieci wadliwe poczucie tożsamości. To najważniejszy aspekt całej tej układanki. Dziecko dorasta w naszej kulturze i kształtujemy je w sposób, który stawia przed nim nierozwiązywalny problem życiowy, prowadzący do ciągłej frustracji. W rezultacie ten problem jest stale przesuwany na przyszłość. Także człowiek żyje i uczy się żyć w przyszłości, a nie w teraźniejszości. Nie mówię, że należy poprzestać na filozofii carpe diem, czyli jedzmy i pijmy, bo jutro pomrzemy, i nie planować przyszłości. Mówię, że planowanie przyszłości ma sens tylko dla ludzi, którzy potrafią żyć w pełni w teraźniejszości. Bo kiedy planujesz przyszłość i ona nadchodzi, a ty nie potrafisz żyć w teraźniejszości, nie będziesz w stanie cieszyć się z przyszłości, dla której planowałeś. Wciąż będziesz miał w sobie syndrom, w którym szczęście polega na obietnicach, a nie na bezpośredniej realizacji. A wszystko opiera się na idei, że jutro dostaniesz to, czego pragniesz i będziesz mógł się bawić, jeśli tylko jutro będzie wyglądało obiecująco. Innymi słowy, jeśli kiedykolwiek przeżyłeś jeden kompletny moment, możesz być gotowy na śmierć. Możesz powiedzieć, to co miałem, to było to, to było dobre. Ale jeśli nigdy nie przeżyłeś tego kompletnego momentu, śmierć jest zawsze jak gość, który wchodzi do baru o 2:00 w nocy i mówi: czas, panowie, proszę za mną. A ty mówisz, och, proszę, jeszcze jeden drink, jeszcze nie teraz. Bo tak naprawdę nie czujesz, że kiedykolwiek miałeś udane życie, że kiedykolwiek dotarłeś tam, gdzie chciałeś.
Nasze społeczeństwo jest jak gigantyczne kasyno, w którym wszyscy gramy w grę, której reguł nie rozumiemy. Gonimy za mrzonkami, wierząc, że szczęście jest tuż za rogiem. A kiedy już go dosięgniemy, nareszcie będziemy usatysfakcjonowani. Ale szczęście nie jest celem podróży, to sama podróż. Jedynym sposobem, aby wyrwać się z tej gry, jest zacząć żyć w teraźniejszości. Docenić proste rzeczy w życiu, spędzać czas z bliskimi, robić to, co sprawia nam radość i przestać martwić się o przyszłość. Życie jest krótkie i ulotne. Nie marnujmy go na pogoń za złudzeniami. Otwórzmy oczy na piękno otaczającego nas świata i chwytajmy każdy moment z radością i wdzięcznością. To jest prawdziwa gra w życie. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli ten film zmusił Cię do refleksji nad własnym życiem, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. W komentarzach zostaw swoje przemyślenia na temat systemu, w którym żyjemy. Do zobaczenia.